Ty bądź cicho!
Nie, ty bądź cicho.
Ucieczki brak, schronienia też wciąż czuję się jak schwytany zwierz.
Ej, bądź cicho.
Ty.
Nie, serio, bądź cicho. To jest mój wiersz. Czarodziejka ma mój notes. Aaaa!
Czarodziejka?
Muszę ją powstrzymać.
Witaj, Kevin.
Oddawaj mój notes!
A, on jest twój? Cóż, wiersze bardzo nie w moim stylu, ale dzięki nim jestem silniejsza niż kiedykolwiek. Dołącz do mnie. Napisz wiersz, który pokona Gwen na zawsze. Jako partnerzy będziemy niepowstrzymani!
Partnerzy? Nigdy nie będę dla ciebie pracował.
Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale ratuję cię, Kevin!
Jak sobie chcesz. Gdy znów z nieba spada milion gwiazd, czas powiedzieć sobie pa! Jesteście słabi. Powinnam odnaleźć arcyprzeciwniczkę. O, Gwendolino! Gdzie jesteś?
A, w sumie to całkiem dobre pytanie. A, Gwen, proszę nie strasz mnie tak, kiedy jestem wielkim dinozaurem.
Cześć, wnusiu.
Przecież o coś prosiłem.
Chyba mam dobry plan.
Wchodzę w to. To mój notes i chcę go odzyskać.
Ten notes to nasz problem. Wprawdzie moc pochodzi z amuletu, ale uaktywnia ją jedynie czytanie na głos. Wiersze stają się zaklęciami. Tak działa twoja twórczość.
O tak, niezła twórczość, Kevin.
Moja twórczość mogłaby cię pokonać.
O, serio?
Tak!
Ej, wracajcie! Mam dla was plan!
<laughs> Nikt z tych zwyklaków nie słyszy mego krzyku. Nikt go nie rozumie. Nie mówię w ich języku!
Gwen, nic ci nie jest? Hej, przez nią oniemiałaś?
Ej, patrz! Gwen ma kłopoty.
Nie uciekaj!
Dlaczego to robisz?
Gwen zniszczyła księgę czarów. Przez to zostałam bez mocy. Co? Ha! Ej! Nie przeszkadzajcie! Dobra. Wróg tam, gdzie spojrzę. Wróg, gdzie się ruszę. Za chwilę pewnie znowu go ujrzę! Myślisz, że kogoś w ten sposób przechytrzysz? Trzeba być kompletnym nielotem, żeby dać się na to nabrać. Prawda, Tennyson? <laughs> A masz! Ben 1, czarodziejka 0! Dobra, teraz to. Muszę uderzyć słabiaka. <laughs>
Dzieciaki, może przestaniecie na chwilę walczyć i nam pomożecie?
A? O!
Czyli nie.
No weź, bohaterka powinna walczyć z wrogiem twarzą w twarz. Cóż, sama nie zmuszę cię do wyjścia, ale może krzyki innych pomogą.
Jesteś silniejsza od Kevina! Serio? Nie jesteś bystry, słabiaksonie! Kevin?
Teraz ten ogonek cię nie uratuje.
Czekaj, to ja, Ben!
Serio? Udowodnij.
Yo, tak lubię rap i to żaden kant! Ben, to ja, ale skończył się czas!
<laughs> Ta, no wiem. Chciałem tylko, żebyś znów się skompromitował. Dobra, jaki jest plan?
No nie wiem, Gwen ma zawsze najlepsze pomysły. Szkoda, że nie mam dostępu do szarej materii. A ty nie miałeś tej jego dziwnej, wyrośniętej wersji?
Ej, hej, to ciemna materia. Słabiak, zegarek działa?
Nie, i nie jestem słabiakiem! Wow, jak ty to zrobiłeś?
A!
Eee!
Powstrzymaj ją, nim skończy czytać ten wiersz!
Pokażę im, na co mnie stać. Zmienić pragnę swój los. Ich ciała paraliżuje strach. Ich serca obciąża mój głos.
No!
Coś mnie ciągnie w dół.